Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Podobnie jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, który mając udać się w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który otrzymał dwa. On również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty, oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym. Żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, tak, że nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Za nasze grzechy.
Za tydzień ostatnia niedziela roku liturgicznego i ujrzymy Chrystusa jako Króla, uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata. I w Ewangelii zobaczymy Go jako wszechmocnego sędziego, który jest bardzo łagodny. Okazuje się, że ukrywa się póki co w świecie, ale zarazem bardzo wymagający i sprawiedliwy. I te Ewangelie z ostatnich kilku tygodni przygotowują nas do tego dnia sądu. Kończący się rok liturgiczny ma, no i też ten listopad, miesiąc modlitwy szczególnej za zmarłych, ma nas samych przygotować na spotkanie z Panem twarzą w twarz. Czy to wtedy, kiedy skończy się nasz osobisty świat, kiedy zamkniemy oczy, czy kiedy skończy się ten nasz wspólny świat, kiedy Chrystus powróci. I te Ewangelie mówią o wypełnianiu się Królestwa Bożego. To kolejne przypowieści z tak zwanej mowy eschatologicznej, czyli dotyczącej rzeczy ostatecznych. I częsty motyw w tych przypowieściach to motyw powracającego Pana, czy też przychodzącego niespodzianie, tak jak w tej przypowieści o pannach mądrych i głupich, przychodzący niespodzianie młody pan, oblubieniec. Jest moment i oczekiwania, i pewnego zdziwienia we wszystkich tych przypowieściach. I pojawia się wszędzie to, co i w dzisiejszej, to znaczy ta przedłużająca się nieobecność Pana. Chyba w naszym życiu każdy jakoś doświadczył takiego oczekiwania na Boga, żeby zadziałał. Pewnie mamy takie sprawy, o które modlimy się, czy modliliśmy się przez wiele może lat. Z poczuciem, jakby Bóg zwlekał, nie dając tego, o co prosimy. Mamy takie osobiste, różnego rodzaju doświadczenia w tej kwestii nieobecności Boga jakby. I mamy też pewnie, przeżywamy taką może wydaje się właśnie nieobecność Pana w Kościele. Prawda? Kiedy no, czekamy, niech On wróci, niech On rozjaśni. Niech On rozwiąże te różne sporne kwestie w naszej wspólnocie Kościoła katolickiego. Niech On wreszcie wróci i zrobi porządek. Mamy takie i osobiste, i wspólnotowe doświadczenie zwlekania, że Pan jakby się spóźniał, jakby pojechał na tą długą podróż, o której dzisiaj w tej przypowieści jest. A tymczasem święty Piotr, pierwszy papież, w swoim liście pisze, że cierpliwość Pana mamy uważać za zbawienną, że jeszcze daje nam czas. Jeszcze daje nam czas, żebyśmy zrobili to, co czytamy w tych przypowieściach, co robią wskazani przez Chrystusa nam w tych przypowieściach ludzie jako wzory.
Pan powierza w dzierżawę swoje dobra i już to jakoś nas przywodzi do Księgi Rodzaju, gdy Bóg stwarza świat, stwarza człowieka i wypowiada pierwsze błogosławieństwo. Bądźcie płodni, mnóżcie się, zaludniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną. Oddaje w ręce człowieka, którego stworzył na swój obraz i podobieństwo, oddaje ten świat, swoje dzieło, swój majątek, wypływ swojej mądrości i miłości. Oddaje w ręce nas, dzierżawców. Człowiek ten stworzony na obraz i podobieństwo Boga ma w Jego imieniu korzystać z tego świata, rządzić nim i wykorzystywać wszelkie dobra. I jak czytamy tę przypowieść o talentach, to myślimy przede wszystkim pewnie o dobrach materialnych tego świata, ale też o osobistych, pewnych niematerialnych darach, jakie mamy. To słowo talent, chociaż jest miarą wagi, to przywodzi polskie znaczenie tego słowa talent jako pewna umiejętność, zdolność. I wykorzystujemy i te materialne dobra nam powierzone, i te umiejętności uzdolnienia w służbie innym. Dla prawdziwego dobra. Tak mamy tego wszystkiego używać. I jak człowiek może zareagować na takie zadanie, na, to, na tę, na tę dzierżawę, na powierzenie tak wielu dóbr, które mamy dostrzec najpierw w swoim życiu, żeby je pomnożyć i docenić? Otóż mamy dzisiaj trzech, którzy, w których możemy zobaczyć różne reakcje. Każdy z nich dostał odpowiednio do swojej zdolności. I każdy z nich dostał nadmiar. Te talenty to bardzo dużo. Trudno je przeliczyć na dzisiejsze pieniądze. Też to w różnych latach różne były miary tych talentów, ale przyjmuje się, że jeden talent to miara miedzi, srebra lub złota między dwadzieścia a czterdzieści kilogramów. I wtedy, w tamtych czasach, jeden talent to był zarobek pracownika fizycznego z około piętnastu do dwudziestu lat. Nie oszczędność, co sobie odłożył, ale to, co wszystko, co zarobił. piętnaście dwadzieścia lat fizycznej pracy. To jest jeden talent. I to już te, ile ten Pan powierza swoim sługom, to nam pokazuje, jak dużo powierza, jaki nadmiar, ogrom majątku, jaki składa w ręce.
I widzimy, że dwaj dostają jednakową pochwałę. Obaj podwoili ten nadmiar, który otrzymali. Obaj byli aktywni. I Pan stwierdza, jakby jeszcze podkreślając swoją hojność, że dał im niewiele. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu. Ten ogrom majątku, który powierza, nazywa niewieloma rzeczami i daje jeszcze więcej. Postawię cię nad innymi, wejdź do radości twego Pana. Powierzył jakiś majątek, jakieś dobra, a daje coś, co przewyższa nawet tak wielki nadmiar. Bo już nie daje czegoś, ale daje siebie. Zaprasza do życia z sobą. Wprowadza do swojego domu. Taka jest nagroda za, za taką współpracę, za tą aktywność sług. A naganę i kary otrzymuje ten, który nie ucieszył się z daru i który pozostał bierny. I oni wszyscy znali swojego Pana. Ten ostatni mówi: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym, że żniesz tam, gdzie nie posiałeś, zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś, więc się boję. Każdy z nich znał swojego Pana, każdy z nich wiedział o nim to samo. A tylko on jeden nie ucieszył się z daru, zakopał go, pozostał bierny. Dwaj zachowali się z prawdziwą bojaźnią wobec Pana. Z bojaźnią, czyli z szacunkiem i miłością do Niego. I chociaż Go nie rozumieją, chociaż doświadczają Jego szorstkości, Jego twardości, Jego wymagań, widzą, jak jest w pewien sposób zachłanny, to jednak ufają Mu. Chociaż Go nie rozumieją, to Mu ufają. I pomnażają to, co dał. A ten ostatni przyszedł, podszedł do sprawy ze strachem. Nie z bojaźnią, a ze strachem. I ten strach zabił w nim aktywność, zabił w nim to zaufanie, zabił w nim życie i tą współpracę z łaską, współpracę z tym majątkiem, który otrzymał. I może dziwi nas surowość kary. Wyrzućcie go precz, w ciemność. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo to nieużyteczny sługa. Może dziwi nas ta surowość kary, ale jeśli zobaczymy w talentach coś więcej niż tylko to, co nam się rzuca w oczy najbardziej, czyli dobra materialne, to o czym już mówiłem, czy umiejętności, pewne zdolności. Jeśli zobaczymy, że te talenty, ten talent, jaki Pan powierza, to jest To są tajemnice Królestwa Bożego. Jeśli zobaczymy, że to jest poznanie tych tajemnic i w Ewangelii Świętego Mateusza w trzynastym rozdziale Jezus to potwierdza, że wam dano poznać tajemnice Królestwa. Do uczniów się zwraca, kiedy wyjaśnia im przy, przypowieści na osobności, wprowadza ich głębiej w tajemnice. Wam dano ten majątek, jakim jest poznanie tajemnic Królestwa. Jak zobaczymy, że chodzi o to, to już rozumiemy, dlaczego kara jest tak surowa. Bo powierzenie komuś nowiny o zbawieniu, o życiu wiecznym, pociąga za sobą wielką odpowiedzialność. Usłyszeliśmy Ewangelię, poznaliśmy Chrystusa i jesteśmy już odpowiedzialni za ten Jego majątek, jakim jest życie wieczne, nie tylko nasze, ale i ludzi nam, nam powierzonych.